Dobry.
Dzień dobry. Witajcie na kanale Bez Spiny. Jestem Maricar, Christian i Maciusiu.
Wow. And what's ne- next?
Nie wiem, kochani.
No, nie wiadomo, nie? Trzeba coś wymyśleć. Jest rano.
Magda also.
O, Magda przyszła. Good morning.
Good morning.
Jest Magdalena. Magda. No nie widzieliśmy się tak dawno, nie? Wczoraj mieliśmy klienta. Sobie ponurkował z chłopakami. Mnie się w sumie wczoraj nie chciało. A idą. Idą zawodnicy. A dzisiaj... Może ja sobie dzisiaj zanurkuję, bo na razie nikogo nie mamy. Kraba mi przyniosłeś, no proszę. No tak, weź sobie.
What Magda?
<laughs>
Do I have Magda?
Kry- Krystian jest specjalistą od e, łapania krabów, zbierania małych krabów. Rozmawiałem z Imenem i mówi, że wczoraj to, to słaba jeszcze widoczność była, jak nurkowali. Znaczy, wiecie, tak poniżej dwudziestu metrów ok, a powyżej słabo. Mm, przez ten wiatr. To się jeszcze nie uleżało wszystko, także nie będę dzisiaj nurkował, stwierdziłem. I... A za to wezmę Delmera w, w obroty i go pouczę trochę. Zrobię mu tutaj teorię i ten. No, żeby go tam też certyfikować wyżej, nie? Także niech, niech ma trochę zabawy chłopak. Delmer y, rysuje mi mapkę do, do jednego miejsca nurkowego. Zobaczymy, co narysuje.
Si Grass na to kanino.
Ah.
Asa mo?
You can take other color if you like. For example, for seagrass or...
Sigra, si Gray.
You have four color. You can go wild, Delmer. Paint it very nice.
Small wall butang ni kanang sa igo sa bato ba?
<laughs>
Ang kanang bato nimo sa
Zobaczymy, co narysuje, nie? To jest, wiecie, te, przygotowanie teoretyczne do nawigacji podwodnej. Finish?
Ang seahorse wala yun naman mo.
Wala niya nag nagbarog. <laughs>
Fi- finish?
Gamayag seahorse.
Ay, kanang di maklaro siguro to kay Kasalitan.
Hindi ka mga naray.
So, so start here on the big stone.
Star. Asa man? Oh, stone.
Then go to twelve meters.
Seahorse.
That's the, ah yeah, that's the seahorse here, green.
Gamaya.
Popatrzcie, są koniki morskie narysowane.
Gamayag seahorse.
Then going like this, okay. And that's the wall?
Hmm.
That's the top of the wall here? This is eighteen meters also, or it's... Okay. And here is this coral, yeah? Tak się, słuchajcie, rozgadałem, że zapomniałem w ogóle o nagrywaniu, nie? Zrobiłem z Delmerem teorię do... Yy, no, do nurkowania głębokiego i do tego, do nawigację, nie? Wszystko zrobiliśmy. Także, no nie nagrałem więcej, ale już ma, już ma zrobione, nie? Bo poszedłem po prostu, jak już zacząłem, to poszło. <laughs> Krystian wychodzi po schodach.
You like to
No, czekam na ciebie. I szefowa ma szałowe wdzianko.
I like to bring bring it for you.
Patrz.
Good job.
O, dziękuję, ale super. Tak, jeszcze mi pudełka przyniósł.
Kiss Tata, kiss.
Stand up.
This is from Ibonka. Ibonka!
Patrzcie, jak się szefowa odpicowała. Nie, no to jest, kurde.
Did you like it?
Of course.
I steal from Ibonka.
Oh, now I can see you better. No i co? Może będziemy mieć dzisiaj klientów, ale w sumie nie potwierdzili wczoraj, także nie wiadomo, nie? Czekam na Maćka, ale nie tego Maćka, który był ostatnio na kanale, tylko na innego Maćka, z którym robiłem kurs Open Water, gdy mieszkaliśmy jeszcze tam koło Dumaguete. Dzisiaj ma tu dotrzeć, prawdopodobnie, z tego co mi co pisał do mnie, i będzie robił kurs Advanced Open Water, także na parę dni wpada, zrobi Advance, pewnie ponurkuje jeszcze coś i, i ten. Także weekend, weekend pewnie będę kurs robił, bo dzisiaj jest piątek. O, Maciek zmienia olej w kompresorze. Także się właśnie zlewa. I ten. Nowy filterek. Nowy filterek tutaj jest. Nowy olej. No i tysiąc godzin. Tysiąc, tysiąc godzin, później kolejny interwał, także to dla nas tysiąc godzin to jest bardzo dużo, więc ja prawdopodobnie będę zmieniał olej po prostu co roku.
Baka, babe,
Co to zrobiłeś? Bra?
I will just go home because classmate of Calix is writing me. I will come back. Okay?
<laughs> Take this with you.
What's funny? I will come back.
No, no, no.
I have coke.
Nie bawimy się tak, dziubaka. Nie bawimy się tak.
Huh?
Bierzesz swój ogon ze sobą.
It's playing.
Yeah, sure. No, klienci się nie pojawili, nie? Już jest tak, u, dziewiąta dochodzi, to czasami tak jest, nie? Że ktoś zapyta, a tak,
Ayun o.
będziemy nurkować, no później nie przychodzą rano, nie?
Dali. Bro, bro.
<laughs> Wiecie, no ludzie na wakacjach, nie?
Eto ba, hoy? Eto oh.
Także takie życie.
Put it inside.
A Krystian łapie kraby.
Wala na.
Gdzie masz?
Wala na.
Nie ma?
<laughs>
Uuu, nie ma bra?
Wala na, Christian. No more. Wala na.
Bura, ang bura gid na di.
No more. Wala na, oh.
<laughs> Tam, poszukaj. Na pewno są jakieś kraby.
Mm. Bura.
<laughs> Krystian, Krystian poszedł na polowanie. Uuu. <laughs> Bierz go, Krystian! Nie ma kraba? Filterek już zmieniony. Teraz trzeba nalewać, nie? A tu się nalewa przez taką rurę i ona musi sobie ten... Musi sobie beknąć za każdym razem, także to, to długo schodzi. Ta rura jest po to, żeby, żeby zmieścić więcej oleju. Mogli ją w ogóle wyższą zrobić. No dobra, to już mam koniec, koniec w tej flaszki. To już niech sobie ścieknie. Dolejemy oleju teraz. Bo pociągnął sobie filtr. Doleweczkę trzeba zrobić. Korzystając z tego, że nie mamy gości dzisiaj, no to coś, coś tutaj, kurde, podreperujemy, nie? Także ja tam y, prysznic sobie naprawiłem u góry w, w, w tym, w biurze. A Delmer maluje bramkę. A Imen, Imen naprawia tutaj prysznic, popatrzcie co robi, nie? Bo się nam roz, rozla, rozłaził tutaj i wziął, kurde, gwoździkami to po obudował. Mówię mu, ty, trzeba wymienić głowicę od, pod prysznica, nie? Jedź do sklepu, kup. A on mówi, a dobra, ja spróbuję naprawić tą. No to naprawia, nie? Gwoździki. No. Jak będzie działać, to, to cóż tam, nie? No właśnie się z, z Maćkiem kontaktowałem, tym, który do, do, do nas podróżuje na, na kurs Advanced Open Water, no i w ogóle, żeby sobie ponurkować. I czeka na samolot, bo jest w Manili, czeka na samolot do Cebu, także dzisiaj powinien być na Camotes.
A byłem przed chwilą w recepcji, zarezerwowałem mu pokój na kilka dni. I dzięki temu, że jest e, gościem mojego dive shopu, no to dziesięć procent też e, rabatu dostanie na pokój. No i najlepiej tutaj jest zostawać po prostu. Jeśli są wolne pokoje, bo wiecie, jest dobre, niedrogie jedzenie, dobry resort, yy, całkiem przyzwoite warunki mają. Ja zrobię w ogóle vlog o tym yy, całym resorcie, pokażę wtedy tak dive shop, resort za jednym razem, planuję to zrobić, jakoś ładnie to pokazać. I e, bo tu są trzy standardy pokoi, także każdy standard pokoju chcę też zaprezentować razem z cenami, nie? <clears throat> Już do tego dojrzewam. Ale chcę, żeby była taka ładna pogoda też, nie? Żeby była ładna pogoda, polatam coś dronem. Taki planik jest. No więc najkorzystniej to jak, jak jeśli przyjeżdżacie nurkować, to po prostu zostawać tutaj w tym resorcie, bo jesteście na miejscu, macie dobre jedzenie, dive shop, wszystko jest, nie? Kameralna, kameralna plaża. Do, do Santiago stąd jest niedaleko i do, do plaża w Himensulan jest bardzo blisko. Także to jest takie dobre miejsce, żeby... Dobra baza wypadowa. Tak uważam. Siemaneczko, dzień dobry. No, czekam, czekam na Maćka, bo je śniadanie. Udało mu się wczoraj dotrzeć, także po śniadaniu przyjdzie tu i ten. Zaczynamy kursik. Jak mi pozwoli, to coś nagram. Jakieś parę ujęć z kursu. Jak, jak nie, nie będzie chciał, no to nie nagram. A... Patrzcie, jaka fajna skrzynka narzędziowa. Zamówiłem w tym, w Chinach. W pełni plastikowa. No tu jest tylko taka metalowa ośka, ale nie wiem, czy to jest nierdzewka, czy nie. Z uszczelką. Idealna skrzynka na, na łódkę. I to będzie skrzynka, już tutaj widzicie, na, na przybory wędkarskie, bo jak ktoś... No czasami mamy takich klientów, którzy chcą sobie po prostu powędkować. <clears throat> Mamy już trzy te, trzy wędeczki. I chcę mieć te wszystkie, wiecie, przynęty i inne gadżety w jednej skrzynce, żeby to łatwo było jak coś zabrać i, i w jednym miejscu leżało, bo tak mam trochę tu, trochę tam, nie, to bez sensu. Także no, jedną, jedną wędkę mamy y, dzięki Maćkowi, który robił Open Water y, niedawno ze mną i z którym i z którym y, nagrałem vlog na temat tego, jak to w Azji wygląda, taki porównujący trochę Filipiny, Tajlandię Yy, Wietnam. Tutaj mogę wam zalinkować, jak nie widzieliście. No, także dziękujemy Maćku i ten, i do zobaczenia, nie? Bo Maciek powiedział, że też yy, <clears throat> na Advanced Open Water się stawi pewnego dnia. No właśnie Delmer podjeżdża z łódką. Łódkę na noc. Łódkę na noc teraz jak silniej wieje, to zostawiamy tam na południowej stronie wyspy. Dla, ze względów bezpieczeństwa. A widzicie, odpływ jest tak, że też za daleko nią nie podjedzie. No i wiesz, ładujesz się do wody i sobie powoli tutaj zasuwasz, nie? Zasuwasz sobie, widzisz, o, jest duże pole trawy morskiej. Może żółwie jakieś tam spotkasz, bo żółwie się trawą morską żywią, więc jest duża szansa, że mogą tam być żółwie. Albo koniki morskie, bo one też się lubią w trawie chować. W ogóle dużo ciekawych stworzeń można nawet w takim zwykłym polu trawy morskiej znaleźć. Piękna pogoda. Mam studenta Macieja. Zrobiliśmy już teorię, także możemy się zająć praktyką. Więc witajcie na powierzchni. Maciek wykonał zadania nawigacyjne swoje pierwsze. Jak ci się podobało?
Fajnie.
Fajnie?
Trochę panika, lekki stresik.
Panika? <laughs>
Ale to, to ode mnie już teraz będzie lepiej.
No, bo to Maciek miał długą przerwę, nie? Prawie dwa lata, prawie dwa lata nie nurkował, dlatego też musi sobie no w sumie przypomnieć, jak to jest nurkowanie. A też nie jakoś bardzo dużo tych nurków nie, nie zrobiłeś wcześniej, nie? Ile, ile miałeś nurkować przed dziś?
dziesięć, dziesięć, piętnaście, coś koło tego.
dziesięć w sumie. No, no, no to wiesz, prawie dwa lata przerwy, to, to wcale się nie dziwię, nie? Także spoko.
Teraz z górki.
Także teraz jego kolejnym zadaniem podczas drugiego nurkowania będzie nawigowanie podczas całego nurkowania. Ja będę, ja będę tym, co się nie zna i nie umie i nie wie, co ze sobą zrobić, a on ma wziąć mnie na nurka i zaprowadzić z powrotem do łódki.
A ja już się znam. Już się znam. Po dwóch latach i jednym nurku już wszystko, nie ma problemu.
<laughs> Także, także super, bo ja nie, mus, nie, nie muszę nic robić, nie muszę myśleć, ja będę sobie po prostu pływał i rybki oglądał.
Tak.
Fajnie, nie?
Tak.
Cieszysz się?
<laughs> Tak.
<laughs>
Bez problemu pójdzie. Na pewno trafimy.
No.
Gdzieś, gdzieś trafimy.
Gdzieś trafimy, nie? Nieważne. Zobaczymy, nie? Tam, gdzie trafimy, później o tym porozmawiamy, dokonamy korekt, jeśli będzie trzeba. Może będzie dobrze, nie? Widziałeś, ja do samej łódki też nie dociągnąłem, bo nas na tyle prąd zniósł, że, że ten, że nie wiedziałem, nie?
Widoczność też gorsza.
Wydawało mi się, że już jesteśmy przy łódce, a tu jednak brakowało nam jeszcze, nie wiem, no z pięćdziesiąt metrów może. No bo prąd też jest, nie? Także trzeba prąd brać pod uwagę.
Podczas zadań nawigacyjnych. No. Także dzisiaj robimy dwa nurkowania nawigacyjne. Później robimy jedno nocne nurkowanie, a jutro zrobimy dwa głębokie i drugie nocne i będzie miał y, załatwiony kurs ten Advanced Open Water. Tak, taki plan. Going home? Okay. Love you. Anton is going with us?
To dive, you gonna do?
Two dives.
Anton is here with Ate Annalyn.
So shall I send him home or what? Or he going with us?
I don't know if he like to go, he can go.
He can go.
You want to stay on the boat, right?
Okay. Iman will stay on the boat, I think.
Okay.
No nie do końca. Nie do końca. Ja na przykład miałem kiedyś łagodnego D C S-a. Zrobiłem dwa nurkowania z klientami jako dive master. Takie wiesz, powiedzmy po dwadzieścia pięć metrów.
Mhm.
Pojechałem do domu, zjadłem obiad i kurwa zaczęło mnie łupać w ręce, nie? I tak od, od ramienia do łokcia. I sobie myślę, co jest? Czy ja sobie rękę nadwyrężyłem, nie?
Okej.
Czy co się stało? Nie wiedziałem, nie? Nie, nie skojarzyłem tego w ogóle, nie? Ale akurat rozmawiałem z właścicielem dive shopu i tam tak zgłupiał, mówię, kurde, coś mnie ręka boli po tym nurkowaniu dzisiaj, nie? A on mówi, a jak cię boli ta ręka? No tak i tak. On mówi, to masz D C S-a, nie? A ja mówię, jak? Przecież kurwa, wszystko z komputerem, safety stopy robiłem, wiesz, wszystko ten bezdekompresyjne nurkowanie proste. On mówi, czasami taki dzień jest, że tak jest. Mówi, ja też tak kiedyś miałem, nie?
No to...
Nic się nie bój, przywiozę ci tlen, nie? I przywieźli mi z dive shopu butlę z tlenem yy, i wiesz, yy, leż po prostu i oddychaj tlenem. No i tak, wiesz, oddychałem to, całą butlę wy, wyciągnąłem i przeszło, nie?
No to po wynurzeniu tlen, ale jeszcze mówimy pewnie przed.
Mówimy o zapobieganiu, tak?
A, zapobieganiu.
O za zapobieganiu. O tym, co robić, jeśli już wystąpi D C S, to przejdziemy później, ale jak zapobiegać?
Mhm. Potem. Pewnie wynurzamy się powoli.
Prędkość wynurzania, tak? Jaka jest bezpieczna prędkość wynurzania?
No, wolniej niż bąbelki.
Wolniej niż bąbelki to jest to jest e, odpowiedź, którą ma, mogę zaakceptować, ale dokładnie według Federacji I A C prędkość wynurzania e, do głębokości dziesięć metrów.
Ale tu pewnie jeszcze będzie wolniej. A, była prędkość, no no. Wolniej.
Pamiętasz?
Yy, nie.
To jest dziesięć metrów na minutę, a powyżej od, od dziesięciu do z-, tutaj się powinno jeszcze zwolnić. Czyli od dziesięciu, bo popatrzcie, tu masz jaki duży tu się skok robi, nie?
Okej. Mhm.
Tu się wynurza z prędkością sześć metrów na minutę, czyli jeszcze wolniej.
Okej. Okej.
Ok? Co jeszcze? Jak zapobiegamy? Antek się wstydzi, nie? Popatrzcie, to jest niewiarygodne. Antek się wstydzi kamery. Popatrzcie, jak te piękne rzeczy namalowałem.
No, ale skończyliśmy. Skończyliśmy, możemy przejść do praktyki. Teraz tylko jeszcze, jeszcze robię odprawę do nurkowania i możemy iść na łódkę. Więc y, widzimy się na łódce, tak? <laughs> Antek. Hmm? Cóż zrobimy teraz? Będziesz pływał? Mhm. Antek, Antek dzisiaj jest cichociemny. No. Także jesteśmy na łódeczce z Maćkiem. I ten. Idziemy nurkować. Delmer chce. Dzisiaj Delmer będzie nurkował z nami do towarzystwa, a Imen, Imen zostaje na łódce. <laughs> Mamy przerwę po pierwszym nurkowaniu. Antkowi się humor chyba poprawił, bo dostał ciasteczko. <laughs>
Na Filipincu mamy wielką meduzę, tak?
Gdzie?
Tutaj.
Tak? Mamy taką meduzę wielką?
Gdzie? O.
Niebieską?
Mm.
Nie?
Tylko dużego.
Mhm.
Pomarańczowy.
No dobra. No, także pierwsze głębokie nurkowanie zaliczone. Tam pat- i, i jaka głębokość była? trzydzieści dwa?
trzydzieści trzy, no trzydzieści dwa, trzy, tak jak patrzyłem na zegarku.
trzydzieści trzy metry? trzydzieści trzy metry. Teraz robimy przerwę i kolejne głębokie, fajne nureczki. Pogoda dzisiaj elegancka, nie wieje. Nie ma fali praktycznie. Także przyjemnie. I Sir Delmer z nami nurkuje dzisiaj. <laughs>
Sir Delmer.
Baktin?
Hmm. Aktif.
A empty. E- empty cage. Huh? Empty?
Empty already.
Deliver?
Delivery.
Nie wiem, czy było widać, może nie, że na tej łódce była klatka. Klatka służy do przewo- przewozu prosiąt. Wożą e, łódką prosięta z Camotes do Cebu. Diesel. Diesel also.
Diesel.
Mm. I can, I can smell.
Two engine.
Two diesel? Double engine?
Ah, wala na ko.
No, taka ciekawostka, nie?
Balon.